Szanowni Państwo, w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej właśnie tutaj w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach odbędzie się koncert Pomagamy Ukrainie. Będzie można tutaj nabyć cegiełki, minimum dwadzieścia złotych taka cegiełka, aby być na tym koncercie. Taką zbiórkę prowadzi Towarzystwo Przyjaciół Skierniewic.
Zapraszamy wszystkich skierniewiczan, którzy będą chcieli posłuchać dobrej muzyki, a jednocześnie wspomóc Ukrainę. Będą grać trzy zespoły: skierniewicki zespół Green Craft.
Jeszcze prócz naszego zespołu zespół z Łowicza o nazwie Teraz My oraz skierniewicki zespół Blue State of Mind.
Ponieważ kwesta będzie również organizowana w skierniewickim rynku podczas wydarzenia Wielka Moc, które odbędzie się również dziesiątego kwietnia. Na rynku będzie można spotkać kwestarzy, będą to nasi samorządowcy, politycy, pan prezydent, inne znane osoby. Tam również będzie można wrzucać datki
Także bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Najbliższa niedziela, godzina siedemnasta. Widzimy się w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach.
Serdecznie zapraszamy.
i obyśmy zebrali jak najwięcej pieniążków.
Від імені президента міста Skierniewice Krzysztofa Jażdżyka і мешканців сердечно запрошуємо на благодійний концерт, який відбудеться в найближчу неділю десятого квітня о сімнадцятій годині в культурно-мистецькому центрі за адресою вулиця Реймонта, тридцять три.